Jak wrażenia?
Na razie chyba muszę sobie to poukładać bardzo mocno w sobie. Jak przejdę, to może wtedy powiem. A bo jestem bardzo zadowolona, ale wyrzuty sumienia bycia niańczeniem nie są fajne. Myślę, że warto o tym nagrać filmik instruktażowy. Proszę.
Dzień dobry z drogi do Popradzkiego Stawu. Jest zimno, bardzo zimno, a w dodatku ma pizgać złem u góry. No ale świąteczny serniczek trzeba jakoś spalić, więc skompletowała się trójka lodowych wojowników i idziemy na to.
Żelazne Wrota idziemy.
Ale tu spokój. Startujemy z darmowego parkingu położonego w zatoczce przy Drodze Wolności, a następnie poruszamy się niebieskim szlakiem do schroniska znajdującego się nad Popradzkim Stawem. Po dłuższej przerwie śniadaniowej podążamy kawałek czerwonym szlakiem w stronę przełęczy pod Osterwą i dosłownie po chwili odbijamy w lewo, w ścieżkę prowadzącą już do Doliny Złomisk. Szlakiem za daleko nie uszliśmy, bo już tutaj przy tej tabliczce stop odbijamy do Doliny Złomisk.
Dzień dobry, Tanap.
Mamy. Latem tu jest zawsze pełno wody. Teraz jest takie na wpół zamarznięte.
Też jest pełno wody. Tylko zamarzła.
No mówię, że jest na wpół zamarznięte. Ciekawe, jak to będzie wyglądać na powrocie. W sumie nie byłam nigdy w Dolinie Złomisk, więc fajnie, że w końcu będę mieć okazję. O, w sumie to ciekawa sytuacja z tą drabinką,
Orla Perć Doliny Złomisk.
bo kiedyś ona tutaj była.
Potem nie było, a teraz znowu jest. A wiesz, czemu ją ściągnęli? Bo się szczebelki pourywały.
Nie. A, okej. Dolina Złomisk odgałęzia się od Doliny Mięguszowieckiej i łączy się z nią w rejonie Popradzkiego Stawu. Choć w linii prostej ma zaledwie dwa i pół kilometra długości, sprawia wrażenie miejsca rozległego i surowego. W wyższych partiach doliny krajobraz staje się jeszcze bardziej surowy. Dolina rozdziela się tu na trzy mniejsze dolinki boczne: Zmarzłą Kotlinę, Żelazną Kotlinę i Dolinkę Rumanową. Przez dolinę biegnie ścieżka prowadząca na przełęcz Wschodnie Żelazne Wrota. Dawniej była ona oficjalnie znakowana i stanowiła dość popularne przejście.
Tutaj trochę trudności kosówkowych, ale powiem Wam, że tutaj to jest o wiele cieplej niż tam w dole. Wow, ale piękny widok z tyłu na oświetloną grań baszt. Ale momentami słychać już u góry hulający wiatr. Mamy pierwszy próg Doliny Złomisk. Tam jest kolejny. A tutaj pięknie widać już Złomiską Turnię. No i niestety zaczynają się te paskudne kamulce, ale liczę na to, że choć częściowo będą przysypane śniegiem. Zawsze mi się wydaje, że to jest tylko kawałek przez las i jesteśmy już na drugim progu. A potem jak tu idę, to mam takie, że kurde, jakoś tak się ciągnie to początkowe podejście. A swoją drogą widać po tych chmurach, że idzie halny. A tutaj już mamy końcówkę podejścia na drugi próg. I zaraz Wam pokażę jeden z najlepszych widoków w całych Tatrach Słowackich. I zobaczcie na to. Zimą tutaj jest chyba jeszcze ładniej niż latem. Z tyłu piękny widok na grań baszt. Tutaj złomiska Turnia, a dalej piękne otoczenie, że żłobistym szczytem na czele. Jest też Ganek i Rumanowy szczyt. Do góry odbija ślad na Wysoką, a my idziemy dalej w miarę płasko w stronę Żelaznej Kotlinki. Nazwa doliny wywodzi się od ogromnych ilości skalnych złomisk, które wypełniają jej dno. Każdy, kto tu trafi, szybko przekona się, jak trafne jest to określenie. Krajobraz tworzy tu surowe, skalne rumowisko, przecięte jedynie wąskim potokiem płynącym środkiem doliny. Całość sprawia wrażenie miejsca suchego i bardzo odludnego. Prawidłowy przebieg drogi wyznaczają kamienne kopczyki i to one są najlepszym drogowskazem w tej części doliny. Ścieżka kończy się przy zmarzłym stawie.
Z tyłu też coraz ładniej widać Niżnie Tatry. Mamy końcówkę kolejnego progu. I co, Michał? Za nim już chyba będzie zmarzły staw.
Oczywiście.
Nie?
Eee, nie, czekaj. Chyba tak.
Ja tak zapamiętałam, że chyba ten staw jest tam.
Właśnie nie wiem, czy on jest na drugim progu, czy na trzecim. E, tak, na drugim, na drugim, bo tam będzie też koleba, taka fajna.
Ale pięknie oświetlona jest Siarkańska Przełęcz. A swoją drogą dla Ani jest to chyba pierwsza zimowa wycieczka w Tatry i też chyba pierwsza pozaszlakowa.
Zgadza się.
No i mamy zmarzły staw. Trzeba sobie chyba będzie ubrać raki, bo wyżej teren się robi bardziej stromy. Tak wbrew pozorom, to te wyżej położone stawy zamarzają trochę wolniej, więc idziemy obejściem. Zresztą osoba, która przed nami ten ślad zakładała, stwierdziła podobnie. A tam jest w sumie całkiem fajny żleb, który wyprowadza na tempo. Swoją drogą muszę się tam kiedyś wpierdzielić. Może być fajnie, szczególnie zimą. Śniegu jest na tyle mało, że wystają kopczyki. Zimą się tu chyba idzie o wiele przyjemniej. Nie ma tych wielkich głaziorów. Zasypane są teraz śniegiem. Na szczęście, bo ich nie znoszę. Żelazna Kotlina jest najwyższym piętrem Doliny Złomisk. Nie prowadzą tu żadne szlaki turystyczne, a i wśród taterników nie jest to szczególnie popularne miejsce i bywa odwiedzane dość rzadko. Prowadzą tędy przejścia przez wschodnie i zachodnie Żelazne Wrota do Doliny Białej Wody. Dodatkowo przez przełęcz koło Drąga możliwe jest stosunkowo proste przejście do Doliny Batyżowieckiej. Sama kotlina stanowi również punkt startowy dla wspinaczy. To stąd rusza się na drogi prowadzące południowo-zachodnią ścianą wschodniego szczytu Żelaznych Wrót. Próg do Żelaznej Kotlinki za nami. No i zostaje już ostatnia prosta na wschodnie Żelazne Wrota. Tu po lewej mamy zachodnie Żelazne Wrota. No i jak dobrze pójdzie, to będziemy chcieli wejść też tam. Przy okazji, jak już wejdziemy na wschodnie Żelazne Wrota, to fajnie by było zahaczyć też o Hrubą Śnieżną Kopę. Trudności ponoć zero, a może łatwe zero plus.
Za nami nieco bardziej płaski odcinek. No i zostaje nam ostatni fragment podejścia. Wow, w końcu mogę na żywo zobaczyć słynny uskok wschodniego szczytu Żelaznych Wrót. No i przyznam, że robi wrażenie. Chcia.
Dopiero zobaczysz, skąd robi wrażenie. Dopiero zobaczysz.
No to zaintrygowałeś mnie.
Z hrubej kopy go widać naprawdę dziesięć na dziesięć.
No to idziemy tam.
No wio.
A ja muszę przyznać, że chciałabym kiedyś ten uskok przewspinać. No ale nie wiem, czy kiedykolwiek będę miała na to umiejętności.
To jest tylko pięć plus.
Najłatwiejsza droga.
A po tych płytach jest chyba siedem.
No właśnie. No, już bliziutko. Tu mamy chyba ostatni fragment bez wiatru, więc nie będziemy się zatrzymywać na przełęczy, tylko podejdziemy sobie od razu na Hrubą Śnieżną Kopę. Wschodnie Żelazne Wrota. O, jest nawet trochę wysokich chmur,
No dobrze, żeby się...
ale ładne widoczki. Tam jest Tępa, Niżnie Tatry.
Ale to
Ania kończy podejście. No i dalej w stronę Śnieżnej Kopy.
będzie biało.
No niestety śnieg jest trochę gorszy.
Będzie zimno.
Zobaczymy, jak to będzie, bo to podejście jest takie trawiaste. No i chyba końcóweczka na szczyt. Pójdziemy sobie chyba po prostu prosto, trochę po skałach. Może być bezpieczniej niż ten trawers tutaj. Ten fragment w sumie był dość stromy. No ale tu już mamy łatwą końcówkę.
Młynarza. Tutaj jest, wydaje mi się, zasłonista turnia.
No i mamy to.
Tam Przełęcz Jaworzyńska. Te Tatry Bielskie. A tu musimy ostrożnie, Karola. Po tej stronie teraz tu oczywiście rewelacyjny widok na Gerlach. Tutaj rewelacyjny widok na Gerlach, Gerlach.
Mamy szczyt Hrubej Śnieżnej Kopy. No i mamy też widok na słynny uskok wschodniego szczytu Żelaznych Wrót, o którym mówił Michał. Ania już zaczyna zejście. No generalnie wieje i strasznie zimno, więc nie ma sensu tu siedzieć.
Uważaj tu na to.
Uważam.
W tym śniegu fajnie siada czasami.
A ten śnieg strasznie miękki. No zejście to, to wcale nie było takie banalne.
Wejście?
Wejście, no.
Zero plus to nie zero.
Co?
Trzy dwa tutaj.
Tutaj tak.
Ciekawie, co?
No.
Myślałem, że będzie łatwiej.
Ja też.
Ale cudownie.
Dobra, ten wiatr jednak stoi nieźle.
No. Schodzimy już wschodnich żelaznych wrót. Mamy jedenastą trzydzieści, więc myślę, że wyrobimy się jeszcze na zachodnie żelazne wrota. Michał twierdzi, że w godzinę zdążymy wejść i zejść. Ja mu trochę nie wierzę, no ale niech mu będzie. Tu mamy ten nieco trudniejszy, lekko zalodzony fragment.
O, to!
<laughs> Już myślałam, że się wywróci.
Jest dobry odruch. Jest dobry odruch.
Bo to tak idziesz, idziesz, zapadasz się, a nagle jest twardo.
No właśnie to było to twarde.
Dlatego ja tak idę z dużą dozą niepewności. Nie ufam temu śniegu. A tutaj to śnieg dużo lepszy. Zejście właściwie skończone. No i teraz czeka nas jeszcze drugie podejście. Ale teraz jak jesteśmy osłonięci od wiatru w słoneczku, to się robi naprawdę upalnie. Zachodnie Żelazne Wrota to druga z przełęczy tworzących charakterystyczny duet żelaznych wrót. Znajdują się w głównej grani Tatr pomiędzy zachodnim szczytem Żelaznych Wrót a Małą Śnieżną Kopą. Położone są trochę wyżej niż wschodnie Żelazne Wrota, a podejście na nie jest nieco bardziej strome i wymagające. Choć również tędy można dostać się z Doliny Mięguszowieckiej do Doliny Białej Wody, to droga ta bywa wybierana dość rzadko. Kruchy i nieprzyjemny teren sprawia, że w praktyce znacznie bezpieczniejszym wariantem pozostaje przejście przez sąsiednie wschodnie Żelazne Wrota. O, w sumie tutaj też już bliziutko na przełęcz. Z dołu wydawało się dalej. Ponoć latem ten żleb jest dość stromy i parszywy. Jest krucho i ogólnie nieprzyjemnie. Ale w tych warunkach i w tym śniegu super. Ale te soczewkowe chmury są po prostu dzisiaj niesamowite. Piękny spektakl. Tu mamy trochę skał. Ponoć to jest jedyny trudniejszy moment. No ale chyba sobie dam radę. Na hrubej śnieżnej kopie było trudniej.
No i tutaj już mamy przełęcz. Generalnie strasznie wieje, więc chyba będzie tylko szybkie wejście i od razu zejście. Może uda mi się pokazać Wam przez chwilę trochę widoków. Tu mamy jedyne trudne miejsce, tym razem w zejściu. Nasz ślad po lewej, a my schodzimy już prosto do kotlinki. Też śnieg im niżej, tym jest lepszy. Oho, chyba było hamowanie czekanem.
Nie, chciałem zobaczyć, czy na dupie by się dało zjeżdżać, ale się zapadłem.
A, to jest to, co tygryski lubią najbardziej w zimie. Po prostu uwielbiam takie szybkie zejścia w dobrym śniegu. Zeszliśmy do naszych śladów. No i zostaje nam w zasadzie już w miarę szybkie i przyjemne zejście do schroniska. No, postanowiliśmy do stawu wytyczyć sobie jeszcze swój wariant zejściowy. Może być wygodniej zejść tym polem śnieżnym niż tamtymi zakosami. No i własny wariant jest dużo szybszy. Mamy już staw. Teraz nie wiem, czy będziemy go okrążać od prawej czy od lewej. Zobaczymy. Niestety zaczyna nam coraz bardziej wiać. Jednak idziemy od lewej. Tam jest nawet kopczyk. Zobaczcie, jak tam czołówki lecą.
Jak chmury zachrzaniają.
Wow, ale tu jest pięknie.
No to teraz dla odmiany wracamy sobie drugą stroną potoku. Bez sensu jest tam podchodzić, żeby potem zejść.
Uwaga tu. Uwaga tu, bo można do wody.
Wróciliśmy z powrotem na szlak, więc Ania, jak wrażenia?
Ja jestem bardzo szczęśliwa, że mnie ze sobą zabraliście po raz drugi. Tak jak już kiedyś mówiłam, Karolina zabrała mnie do słowackiego raju. Yy, dzisiaj mogę powiedzieć, że znowu, <laughs> chociaż inny teren. Dużo nowości dla mnie, dużo nauki, ale jestem bardzo zadowolona i na pewno będę kontynuowała. Dzięki.
A my właśnie mamy schronisko, także dzięki za obejrzenie i do zobaczenia niebawem.